37 krajów uczestniczących w 10. Halowych Łuczniczych Mistrzostwach Świata Seniorów i 5. Łuczniczych Mistrzostwach Świata Juniorów. Rzeszów 2009. Że dopisując kolejne karty do historii łuczniczego sportu, w sercach naszych gości zapiszemy nazwę naszego miasta Rzeszowa jako miejsca gościnnego i przyjaznego wszystkim. Miejsca kojarzonego z sukcesem. Witamy w Rzeszowie!
Małgorzata Ćwięczek jako pierwsza, tak się składa, wywalczyła pani sobie przepustkę na te tutaj Mistrzostwa Świata w Rzeszowie. Jakie nastroje? Jakie jest duży optymizm tuż przed startem?
To znaczy na razie optymizm jest. Wiadomo, że będziemy walczyć o najwyższe triumfy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie jak najlepiej. No czas pokaże, no. My przygotowałyśmy się, na pewno damy z siebie wszystko, a jak wyjdzie, wiadomo, to z biegiem czasu trzeba zobaczyć, bo my nie możemy powiedzieć, że na pewno wygramy. Trzeba czekać. My wiadomo, że damy z siebie wszystko, będziemy walczyć i strzelać jak najcelniej tylko możemy. I oczywiście też zależy to od dnia dyskusyjnego. Mamy nadzieję, że na tyle dobrze się przygotowałyśmy na obozie w Kielnarowej, że będzie bardzo dobrze.
Jest pani już tutaj po treningu w hali na Podpromiu, 18 metrów do tarczy. Jak to będzie?
No 18 metrów to my zawsze na hali strzelamy, także to nie jest jakaś tam różnica, wiadomo, atmosfera jest inna, ponieważ strzelamy w Polsce. Mało tego, że strzelamy w Polsce, to jeszcze zawody Mistrzostwa Świata, bardzo ważne. Pierwszy raz biorę udział w Polsce w zawodach, także mam nadzieję, że będzie dobrze. Na razie nastroje są dobre, a zobaczymy, jak to pójdzie w praktyce.
Ceremonia otwarcia mistrzostw przypadła do gustu?
Bardzo mi się podobała.